Cześć wszystkim, tutaj Szymek G sześćset sześć. No i dzisiaj y, wyszły jeden dzień po gazetach Just Kick It, y, wyszły gazety Bravo Sport numer szósty tegoroczny. No i y, w tych gazetach y, znajduje się jedna saszetka y, oraz y, karta z limitowanej edycji Balotelliego. Y, no i jeszcze mówiłem o jakimś mega plakacie. Ja postanowiłem sobie na razie otworzyć pięć takich gazet. Y, mam jeszcze drugie pięć, bo dziesięć kupiłem. Y, jeszcze kupiłem sobie blistera, więc blister też na moim kanale niedługo będzie. <clears throat> No i myślę, że jakoś, nie wiem, może chcecie jakieś kody do kart, no to jak Balotelli trochę nakupowałem, no to może zrobię jakiś taki mini konkursik, w którym będzie można kod do Balotelliego tak sobie spokojnie wygrać. I rzeczywiście Bravo Sport dało nam dało nam plakat, który mam i tak z mega zestawu, więc to nie jest dla mnie nic szczególnego. No i oczywiście mamy kartę limitowaną Balotelliego, te kolekcji, ale nie, nie ma. Nie ma kiedy będzie kolejna, poczytam sobie potem. <clears throat> No a teraz otwórzmy paczkę z pierwszej gazety, paczka z Falcao. Myślę, że od razu będę otwierał, bo nie wiem, ile zdążę nagrać. Może cokolwiek się nam trafi. I mamy tak. Marco Reus z Niemiec. No teraz grają, oglądam. Znaczy ja Borussii, jak wiecie, zbytnio nie lubię. Co to było? Aha, strzał z rzutu wolnego. Wolałbym, żeby Zenit przeszedł, wtedy Real miałby prościej. No ale dobra. Mamy Welbecka z Anglii, mamy Buffona, Ksakę, nic. Kościelnego. No dobra, <clears throat> pierwsza paczka bardzo średnia, no ale mamy chociaż One to Watcha, którego nie mam. Jest to Matip z Kamerunu. No i szybko kolejna gazeta. Teraz już Wam oczywiście nie będę pokazywał wszystkiego. To jest to samo dokładnie. Aj, mogę to sobie nawet otworzyć przed filmem, a nie. No jakbyście chcieli oczywiście gazetę Bravo Sport, to też piszcie w komentarzach, ja wam spokojnie mógłbym wysłać to. Bo mi to potrzebne jakoś szczególnie nie jest. Więc piszcie jak chcecie. No i subujcie, bo już trochę subów mi przybyło. Nie, może konkurs będzie też subowaniem. No albo na pięćdziesiąt subów też będę normalnie w filmikach kody pokazywał wam. No i mamy teraz paczkę z Drogbą. I co będzie tutaj?
Czy cokolwiek nam się trafi w tych Bravo. Mam ich dziesięć, to jest pierwszy, pierwszy unboxing, pierwsza część. Może w drugiej jeszcze coś będzie. No ale chciałbym trafić też coś tutaj. No i mamy tak, Dani Alves, Jerome Boateng, to może jest pierwsza normalna, której tutaj nie mam. Song z Kamerunu, Muslera, o, nie mam. Nasriego, nie wiem czy mam. No i niestety powtórka eksperta Javier Mascherano. Znowu bez zachwytów. W poprzedniej edycji, w edycji z Champions chyba coś się trafiało w tych Bravo, ale <clears throat> no nie wiem, te paczki są dużo tańsze, więc znaczy dużo, no trzy pięćdziesiąt gazeta, więc paczki się bardzo opłacają, dlatego to kupiłem. No ale nie wiem, czy tak, bardzo, tak w rzeczywistości się to opłaca, bo mogą się trafiać po prostu słabe karty. Yy, I mamy kolejną saszetkę, sorry, bo <laughs> otwieram ją tutaj sobie, yy, ale nie będę zaglądał. Yy, I mamy tak, Mario Gomez, Sturridge, yy, David Ospina, Kwakta Echwi, nie wiem czy go mam, Rakitic. Yy, no i mamy skałę defensywną Ignasiewicza, znowu powtórka. <clears throat> Bardzo, bardzo, bardzo średnio. Mamy na razie trzech Balotelli w rzędzie, a trójka, Balot trójka Balotelli mi na serio nie jest potrzebna. No i nic poza tym, no, bo mamy jednego One to Watcha, no. Brawo, coś się nie postarało, żeby wsadzić tu coś wartościowego. Są takie, można nazwać, blocie po prostu. No zobaczymy, czy tak będzie do końca. Mam nadzieję, że jednak nie. Może coś lepszego trafi nam się w tym w blisterze. No i kolejny Balotelli. Czwarty Balotelli. A, nie powiedziałem, no, że jak chcecie samego Balotelliego, to też piszcie. Samego Balotelliego też bym mógł wam przesłać. No tak mówię, jak cokolwiek chcecie z tego unboxingu, no chyba że jakieś karty, których nie mam. No to piszcie. Negredo, Banega, Kagawa, Pletikosa, Giovanni. No dobra, no, Kentrao na utility, ale jak widzicie, trafiliśmy nowe karty, tylko takiej, no nazwę to bardzo słabą jakością. <clears throat> O, żółtą dostał kto? Hel. Pewnie jak oglądaliście mecz, to wiecie, w którym momencie nagrywałem, bo wrzucę to na pewno później. No i zobaczmy, co będzie w ostatniej na dzisiaj gazecie Bravo Sport. Powtarzam, piszcie jak cokolwiek z tego unboxingu byście chcieli. Poza może tymi dwoma yy, dość słabymi kartami. Yy, piąty Mario.
No i ostatnia saszetka z kim? Z Neymarem. Nawet nie patrzyłem, bo trochę się spieszy. Chyba nic, po prostu nie trafimy. Słabo, słabo. Witsel, Filiadielka, Kostarykę mam całą, Gonzales, tak? Jan Mart, nie wiem czy go mam, Bonucci. No i pierwsza w miarę wartościowa karta tutaj. A nie, co ja mówię, mam ją. Beznadzieja. Nie no, beznadzieja po prostu. Co to jest? Beznadziejnie. Ile mamy czasu? Otworzę jeszcze jedną, czekajcie. Mam tutaj schowaną. Otworzę jeszcze jedną. Yy, szóste brawo. Miałem otworzyć pięć, ale otworzę jeszcze jedną, bo na serio się wkurzyłem za to. Zobaczymy, czy w tamtych brawo było cokolwiek lepszego. Jak nie, no to już kończę. <clears throat> Ale stwierdziłem, że jak trochę czasu mam, mogę szóste brawo otworzyć. To i tak nie jest jakaś yy, masakra co do tego, co do liczby, bo mamy tylko sześć saszetek. No ale w sześciu saszetkach normalnie mogą się trafić dużo lepsze karty niż tutaj. Ostatnia saszetka z Falcao. Już na serio ostatnia. Mogę wam już obiecać nawet, że to jest ostatnia. Już więcej nie chcę otworzyć. Mamy Begovicia z Bośni. Jak chcecie jakieś powtórki bazówek, spokojnie też mogę wam przesłać. A znowu nic. Bery, Silva, y, mamy Samedowa. Nie, te paczki, ale De Rossi na powtórce. Nie, nie i nie. Beznadziejne, beznadziejne te paczki. No nie wiem, piszcie może też, jeśli coś trafiliście, chociaż będzie mi pewnie żal, bo u mnie nic, zupełnie nic. Te brawo są coś jakieś naprawdę koszmarne. Nie wiedziałem, że takie słabe paczki mogą się nam trafić. Tylko dwie nowe karty, no może jakieś dwie bazówki, no i ta limita, no. Limita w sześciu egzemplarzach. No dobra, dzięki za oglądanie w każdym razie tego filmu. Jak chcecie, to kupujcie Brawo, nie wiem do końca, czy to się opłaca. A jak nie kupujecie Brawo, to jak cokolwiek z tego unboxingu byście chcieli, piszcie. Mogę jakoś się wymienić albo jakiś konkurs zrobić, nie wiem. No to do zobaczenia. Myślę, że jutro otworzę te ostatnie cztery Brawo i może tego, tego blistera. No to do zobaczenia. Dzięki za oglądanie tego filmu. Mówił Szymek G sześćset sześć. Cześć, no i jeszcze miłego meczu, bo może jak się wrzuci jeszcze mecz będzie. Cześć.